Bardzo proszę, tam spojrzenie troszkę wyżej.
Do kamery.
Daniel, drżałeś o wynik, czy raczej byłeś pewny, że to twoja ręka pójdzie w górę?
Wiadomo, że jest to finał, czyli zawsze zawodnicy są mniej więcej tego samego poziomu i trzeba być skoncentrowany w każdej sekundzie walki, czyli można powiedzieć, że byłem zdenerwowany o wynik.
Nieczęsto ci się zdarza, żeby twój przeciwnik dorównywał ci wzrostem w tej, w tej kategorii wagowej. Czy było to jakieś utrudnienie dla ciebie w twoich akcjach, czy
Znaczy ogólnie boksuję z zawodnikami najczęściej niższymi, którzy idą do przodu. Ten zawodnik cofał się, czekał na mój ruch, ale potrafię z takim boksować. Sparowałem z niejednym takim zawodnikiem i myślę, że podłapałem dużo, dużo fajnych rzeczy i potrafię pokazać dobry boks z każdym zawodnikiem.
boks był bardzo dobry? Tak jak mówię, pojedynek bardzo wyrównany. Moje gratulacje z racji tytułu mistrzowskiego. Panie trenerze, a widzę mina zadowolona, czy po prostu jakieś były problemy w czasie trwania tego pojedynku, gdzie no, miałeś trudny kontakt, jeżeli chodzi o Daniela?
To znaczy tak, no w tej walce finałowej <clears throat> mieliśmy takie założenie, Daniel miał czekać, wzięliśmy przeciwnika wcześniej, Daniel miał cały czas czekać, wciągać, miał robić zupełnie to, co robił przeciwnik w poprzedniej walce. Troszkę nie wytrzymał ciśnienia w trzeciej rundzie, bo pierwszą rundę wygrał trzema punktami, drugą było chyba czterema nawet, a w trzeciej troszkę nie wytrzymał ciśnienia i, i wdał się w bijatykę, już chciał iść do przodu. To było niepotrzebne, ale generalnie y, pod koniec rundy wiedziałem, że dwie pierwsze rundy wysoko wygrał, więc małymi punktami było dobrze.
No myślę, że ta runda trzecia aż tak tragicznie nie wyglądała i, i, i jeżeli była taka różnica punktowa, to, to raczej do trzeciej rundy wychodził spokojny.
Spokojny, spokojny, tak, tylko ja mówię, no to jest młody chłopak, on jest piąty rocznik, y, czyli boksował ze starszymi zawodnikami tutaj. Y, no na pierwszy raz uważam, że jest bardzo dobrze.
No oczywiście. Mam tutaj jeszcze jedno pytanie do trenera. Daniel jest pierwszy rok w juniorach. Jego rekord dziewięćdziesiąt trzy pojedynki to budzi respekt chyba u przeciwników.
No tak, Daniel zaczął bardzo wcześnie, y, jest sumienny chłopak, trenuje cały czas, zasuwa, jeździmy dużo po Europie, także myślę, że
Na pewno rekordzista, jeżeli chodzi o ilość toczonych walk.
będzie się rozwijał na pewno fajnie. Myślę, że tak.
Fajnie. To ja naprawdę jeszcze raz gratuluję wam obydwu, teraz szczególnie tobie, Daniel, jak również trenerowi i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Teraz, teraz nie zasłaniaj go. No a tutaj finał śląski. Jakie?
Tu powiem tak, jest to jedynka turniejowa z szesnastką turniejową, bo <coughs> Białas jest, jak to się mówi, jest piętnaście województw, gdzie eliminacje się mistrzowie piętnastu, a szesnaste miejsce jest dla trenera kadry, gdzie zawodników zgłoszonych dopuszcza trener kadry jednego, czyli miałem ten przywilej. I tym zawodnikiem jest właśnie Białas, który przegrał eliminację na Śląsku, ale Śląsk ma mocną wagę sześćdziesiąt dziewięć, bo jest i Ostrowski, i jest, jest Tokarz, i jest Białas, nie? No i się okazuje, że Śląsk zdominował tą kategorię. Mamy dwóch zawodników ze Śląska w finale.
No to rzeczywiście tutaj patrząc tylko na liczby, cyfry, można by powiedzieć, że, że jedynka z szesnastką to jest niespodzianka, ale tutaj na pewno takiej niespodzianki nie ma i myślę, że żebyśmy się skupili naprawdę na, na tym pojedynku, bo, bo, bo mam nadzieję, że będzie co oglądać.
Ciężko by typować, kto będzie zwycięzcą, tym bardziej, że Białas pokonał w pierwszej walce Chmiel-, Chmielnickiego, piątego zawodnika Mistrzostw Europy Kadetów z tamtego roku z Keszkelej. To, że akurat ta dwójka jest w finale, nie jest żadną sensacją. I wynik dwa dwa mówi idealnie, bo teraz mamy podgląd. I tu jednak, jednak, ale doświadczenie międzynarodowe jest chyba, nie, chyba po stronie Ostrowskiego. Zobaczymy, jak Białas to wytrzyma.
Druga runda i tutaj nasze uwagi na pewno skoncentrujemy się na tym pojedynku, bo jest to naprawdę taki... Tutaj dochodzi jeszcze waga średnia na pewno, ale ten jest to na drugim miejscu pojedynek, który
Bratobójcze było. Tak. Elektryzuje tutaj tą.
elektryzuje na pewno publiczność. No i przede wszystkim trenera kadry narodowej, bo warto oglądać.
Ale chciałbym mieć takie, takie problemy z każdą kategorią wagową, żeby nie wiadomo, kto wygra, nie? To jest marzenie każdego trenera, żeby który zawodnik wygra. Tak równa rywalizacja, jak jest sześćdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt pięć, to jest marzenie naprawdę wszystkich trenerów.
A Białas tutaj do tej pory naprawdę zamęczał.
Szedł jak...
Zamęczał atakiem, non-stop pressingiem,
A w tej walce jest grzeczny, w tej walce jest grzeczny, aż za grzeczny, tak.
aż za grzeczny chyba.
On wygrywał wszystkie trzy walki konsekwencją,
No szczególnie, szczególnie w tym pierwszym pojedynku, gdzie trzy dwa,
ciągłym atakiem, zasypywał, tak, zasypywał, zasypywał przeciwników gradem ciosów, a tu, a tu, a tu jakby Jakby to nie było, to było, to jest akurat pół Białasa. Do, do, do tego momentu. A Ostrowski robi swoje. Piękna praca nóg. Piękna praca nóg i więcej widzi.
No i tutaj, tutaj mamy, jeżeli tylko Białas zacznie atakować, Ostrowski schodzi na bok, ucieka, przepuszcza, ale również nie zadaje tych ciosów, żeby kontrować czy coś, raczej tutaj stara się nogami więcej.
Schodzi na bok, nie? I wybija argumenty. Oszukuje, oszukuje nogami. Aczkolwiek pojedynek jest cały czas równy. Tu do końca nie będzie można by typować, kto wygra walkę, bo jeden cios, drugi może zadecydować. Tu jest równy, równy naprawdę pojedynek. O, o. Białas, Białas chyba słyszał naszą rozmowę.
No tutaj zaczyna Białas złapać właściwy rytm.
Tak, ale o
Proszę? Ostrzeżenie dla Białasa za wpadanie. No, wydaje mi się tutaj naprawdę to ostrzeżenie troszeczkę raczej Białas zaatakował, po prostu zadawał ciosy i pomimo tego ostrzeżenia przegrywa tylko jednym punktem, czyli w sumie dodając dwa punkty, znaczy nie zabierając mu dwóch punktów, jednym punktem by prowadził. Ale myślę trzecia runda, która
zadecyduje i mówię, do końca nie będzie wiadomo, który wygra.
i, i do końca tutaj, tu dokładnie twoje prognozy na pewno się sprawdzają i, i, i to dobrze, no po prostu znasz swoich podopiecznych.
No, <laughs> trochę, no.
Trochę. No skromny jak Raubo, no rzeczywiście.
Mi nie wypada faworyzować jednego czy drugiego.
Nie, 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 absolutnie, jestem daleki od tego.
Ja mówię, bardziej, bardziej znam e, zawodnika Michała Ostrowskiego, bo boksował i w meczu Polska-Litwa, i Polska-Francja, pokonał bardzo dobrych zawodników. Co prawda przegrał pojedynek teraz na, na Litwie, a Białas to jest jakby ta, ta druga fala, nie? Druga fala, który, który, który atakuje.
Ale Ostrowski, żeby myśleć o bardziej na świecie, o boksie, musi zdecydowanie więcej, więcej pewności jeszcze, bo to jest na razie ładnie chodzi na nogach.
No być może to na mistrzowski tytuł by wystarczy, może wystarczyć, prawda?
Biała. Oj, bo jeżeli będzie dalej tak boksował, może nie starczyć.
Ale jeżeli chodzi o starty międzynarodowe... <laughs> Dlatego mówię może.
Bo Białas zaczął być Białasem.
Tak.
Nie.
No tutaj Ostrowski wy, wyraźnie ściągnął, jeżeli chodzi o Białasa.
Publiczność krzyczy.
Białas poszedł oczywiście, ale...
I znowu Białas robi potężny błąd, pochyla głowę i nie za bardzo widzi, co się dzieje.
Tak.
I traci kontrolę nad tym. O.
Bo ręce ma nad głową po prostu i...
Tak, tak. I tu Ostrowski pokazuje piękną pracę nóg i, i Białas nie ma, nie ma pomysłu na to. Naprawdę, by, by typować tu zwycięzcę będzie ciężko. Gdzie praca nóg jest naprawdę, wyszkolenie bokserskie jest po stronie Ostrowskiego. To trzyma. To... O.
No tutaj trzeba przyznać też, że, że ten atak Białasa oczywiście jak najbardziej yy, tak, ale, ale, ale jest to taki chaotyczny atak i...
Białas, Białas. Chaotycznie. Pochyla głowę na dół i nie za bardzo widzi. I teraz kolejny cios Ostrowskiego. Kolejny cios Ostrowskiego poszedł, bo Białas był pochylony na dół, nie? I jestem ciekaw, jestem ciekaw. Gdybym ja miał wytypować, wytypowałbym Ostrowskiego.
No wydaje mi się, wydaje mi się, że
Jeżeli będzie inny werdykt, nie będzie jakiegoś, ja mówię, w tej walce odważę się powiedzieć, że lepiej boksersko do tej walki był przygotowany Ostrowski. Białas popełniał błąd, bo ta nadambicja, pochylanie głowy i, i gubił się i Ostrowski to wykorzystał. Tam było dwa takie ciosy, zadał, zadał Ostrowski, gdzie Białas miał głowę na dół i nie, wiedzi, i nie, nie mógł widzieć tej, tych ciosów.
Tam było naprawdę parę akcji takich przednich jeszcze.
Nie zobaczymy, jaki będzie werdykt, ale jeden i drugi jest to, gwarantuje to, że za rok, za dwa możemy się cieszyć z tych zawodników.
W wadze do sześćdziesięciu dziewięciu kilogramów. dziesięć do siedmiu zwyciężył Michał Ostrowski.
Tak, to co mówiłem, te dwa przypadkowe ciosy, te dwa przypadkowe ciosy, które dostał Białas, będąc pochylony, zadecydowały o zwycięstwie.
Klub Sportowy Dawnica i Kacpra Kuligowskiego Łodygę Brzeź Kujawski. Dziękuję zawodnikom.